Więc tak, dzisiejszym tematem naszym jest takie pytanie postawione dla Państwa. Dlaczego jedne kraje są biedne, a inne bogate? No więc będziemy starali się dzisiaj na to odpowiedzieć. Później też w czasie warsztatów będą Państwo próbowali odpowiedzieć trochę, jak to zrobić, żeby kraj, państwo było bogate. Moje pierwsze pytanie, zanim przejdziemy do tego tytułowego, do Państwa, jest następujące. Ile jest państw na świecie? Już widzieliście, tak? To za szybko, że tak powiem, przekroczyłam. Dobrze, 196. Dobrze, a teraz kto z Was wskaże, jakie kraje są najbogatsze? Jakie kraje są najbogatsze? No to szybko wymieniamy, a za chwilę zobaczymy. Spróbujmy wymienić najbardziej bogate kraje na świecie.
Kanada, USA,
Kanada, USA się pojawiło. Rosja.
Australia, Niemcy.
Australia, Niemcy, Francja. Jeszcze jakie kraje?
Katar. Chiny.
Chiny. Dobrze, jeszcze tutaj kto?
Szwajcaria.
Szwajcaria się pojawiła.
Japonia i Wielka Brytania.
Japonia, Wielka Brytania i tu z grupy
Hiszpania. Brazylia.
Hiszpania i Brazylia się pojawiły. Dobrze, to zobaczmy. Tutaj na slajdzie mamy 20 najbogatszych krajów na świecie. Czyli takich, który majątek na jednego mieszkańca danego kraju wynosi minimum 100 tysięcy dolarów rocznie. No tak, niektóre państwo wymienili, tak? Niektóre wymieniliśmy, bo pojawiła się Australia, były Niemcy, Kanada, Hiszpania, ale są też takie, których chyba nie wymieniliście, prawda? Singapuru chyba nikt nie wymienił. A Singapur to jest taki dosyć specyficzny przypadek. To jest kraj, który nie posiada tak naprawdę żadnych tutaj zasobów naturalnych, a stał się właśnie jedną z potęg światowych. A teraz z drugiej strony, czy umiecie wskazać kraje, które są najbiedniejsze na świecie? Bo myślę, że to jest trudniejsze pytanie. O ile te najbogatsze zawsze wszyscy szybko wymieniają, o tyle te najbiedniejsze już niekoniecznie.
Kosowo. Grenlandia.
Grenlandia i Zambia się pojawiło.
RPA.
RPA, czyli Republika Południowej Afryki.
Etiopia.
Etiopia.
Togo i Rosja.
Mali. Tą Rosję widzę, że tak Państwo najpierw wymienili jako najbogatszy kraj, teraz Rosja się pojawiła jako najbiedniejszy kraj.
Monako.
Monako.
Algeria. Watykan. Egipt. Azja.
No Azja jako kontynent rozumiem cały, tak? Czyli wszystkie państwa z Azji.
Gibraltar.
Gibraltar. Dobrze, to skończymy, zobaczymy, tak? Mamy tutaj te kraje, które są najbiedniejsze na świecie, czyli to są takie kraje, tak, w których ten średni majątek, tak, na jednego mieszkańca wynosi $1000 rocznie, tak, a w tam najbogatszych wynosił 100 tysięcy, tak, także różnica jest ogromna. Tak, no niektóre myślę, że się pojawiły, na pewno pojawiła się Etiopia, tak, ale w większości raczej nie wymienialiśmy, tak? Jak Państwo widzą, to większość tych krajów to są kraje jakiego kontynentu? Z Afryki, tak? Ale mamy też państwo z Azji, jakie? Afganistan, dobrze słyszę, Afganistan. Dobrze, jak widzicie, Polska nie należy ani do jednej grupy, ani do drugiej, tak? Czyli jest gdzieś po środku. Ale prawda jest też taka, że żeby mówić o bogactwie kraju, to możemy też brać różne czynniki pod uwagę. Ten, który wzięliśmy, czyli majątek lub PKB, produkt krajowy brutto, jest takimi najpopularniejszymi. Ale ostatnio mówi się też o tym, że mamy dużo nierówności w krajach. Czyli jeżeli kraj jest rozwinięty, to jak wyglądają w nim nierówności? Czyli ile na przykład osób, tak, które jest najbogatszych, najzamożniejszych, tak, to jaki procent całego dochodu do nich trafia, tak? I jak zobaczycie, to Polska znajduje się w grupie o wysokich nierównościach. Oznacza to, że 10% tych osób, które są najbogatsze w Polsce, posiada aż 60% całego majątku wszystkich ludzi w Polsce. Tak? Czyli jakbyśmy wzięli tu naszą całą salę was, tak? Każdy z was, powiedzmy, ma jakiś tam swój majątek, tak? Swoją kasę, potocznie mówiąc, to 10% z was posiadałoby aż 60% wszystkich tych pieniędzy, które wy byście mieli. Tak? Tak to wygląda w Polsce.
Teraz jeszcze dla porównania, jeżeli chodzi o ten nasz rozwój, to gdybyśmy sobie wzięli ten jeden z tych biednych krajów, czyli Zimbabwe, i popatrzyli na to, jak oni się rozwijają, tak? Czyli każdy kraj się rozwija, tylko jeden szybciej, drugi wolniej, tak? I gdybyśmy założyli, że to państwo Zimbabwe, tak, będzie się rozwijać w takim samym tempie jak teraz, to dopiero w 2722 roku, tak, można byłoby powiedzieć, że jest państwem bogatym. Tak? Czyli ile czasu potrzeba byłoby im do tego, żeby osiągnąć taki sam, tak, status jak na przykład Stany Zjednoczone.
Ale wtedy i tak te Stany Zjednoczone będą jeszcze bogatsze.
<laughs> Tak, słyszę dobrze, że ktoś tam mówi, tak, że wówczas Stany Zjednoczone i tak będą dalej, dalej, dalej. Tak? Dobrze. To jak sądzicie, jakie czynniki, patrząc na to, że wiecie już mniej więcej, jakie kraje są bogate, a jakie biedne, to jakie czynniki wpływają na to, że te jedne kraje są bogate, a drugie inne? Co świadczy o tym, że dany kraj będzie bogaty albo będzie biedny? Tak? Jak sądzicie?
Prezydent.
Dobra, prezydent, czyli tutaj można powiedzieć szerzej polityka i rząd. Co jeszcze? Z grupy pierwszej może ktoś będzie odpowiadał?
Ludzie.
Ludzie, jak najbardziej, czyli kapitał ludzki, społeczeństwo. A szerzej mówiąc to to, co ci ludzie mogą zrobić, tak, co wiedzą. Super, w grupie drugiej.
Położenie.
Położenie tutaj geograficzne, tak, czyli gdzie się znajdujemy. Bogactwa naturalne, tak, jak najbardziej.
Prawo.
Prawo, system prawny, jak najbardziej, tak, czyli za co karzemy, co możemy.
Od rozwoju państwa.
Dobra. Tak naprawdę w literaturze, tak, naukowcy mówią o takich trzech grupach czynników. Pierwsze wymieniliście, bo pierwszą grupą są czynniki takie geograficzne, czyli położenie, złoża naturalne, to pojawiło się i jedno, i drugie. Drugą grupą są tak zwane instytucje. To też się pojawiło. Rząd, prezydent, prawo, tak? System edukacji, czyli to, co tworzy nam państwo. Ale trzecie się chyba nie pojawiło, bo trzecią grupą takich czynników są czynniki kulturalne. Trochę możemy powiedzieć o tych ludziach, tak? No bo ludzie to też kultura, tak? Czyli kultura, jaką mentalność mamy, jakie społeczeństwo, jaką religię wyznajemy, tak? Jak uważamy na przykład, ile powinno się pracować dziennie, tak? Co uważamy za dobre, a co za złe. To wszystko również wpływa na to, jak będziemy się jako kraj rozwijać.